Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji z serii Kolekcja Thorgala, stworzona przez Grzegorza Rosińskiego i Gina Van Hamme. Dzisiaj mamy drugi tom, jest to Wyspa Lodowych Mórz. Okładka przedstawiająca i nawiązująca ogólnie do tego, co będzie się działo w samym tomie. No i standardowo grzbiet, który w tym wypadku, o, to już nawet jest z wielkiej kolekcji. Wygląda właśnie tak. Oczywiście grzbiet będzie tworzył wielki napis Thorgal. Z tyłu spis wszystkich, ale to wszystkich numerów, tomów, przepraszam, które będą się pojawiały w tej kolekcji. No i zacznijmy może od samych dodatków, które są bardzo, ale to bardzo interesujące i co najważniejsze, nie jest ich mało. Mamy tutaj przede wszystkim kulisy kreacji. Oczywiście sam tom jest wydany na nadal takiej samej jakości papierze, jest wykonany bardzo dobrze, solidnie, wszystko jest świetnie odnowione. Wyspa Lodowych Mórz, mamy tutaj przede wszystkim streszczenie, mamy kilka obrazków, pierwszych zdjęć, ujęć, grafik koncepcyjnych, informacja, co się działo, zanim powstał sam Thorgal, jakie były na niego pomysły, co wspomina też Grzegorz Rosiński, że to było jedno wielkie ryzyko, no i wiele innych ciekawych informacji, których naprawdę warto przeczytać. Mamy też dokładnie opisaną Aricję, mamy dokładnie opisaną Sliwię. O ile ktoś tak czyta, nie wiem, bo to jest mój dopiero drugi czy tam trzeci tom Thorgala, bo kiedyś tam kupiłem jeden. No ale jakoś nie chciałem się tak strasznie wciągnąć w to. Też wtedy miałem inne wydatki. No i przy okazji mamy tutaj również samą biografię Gina Van Hamme. No i zacznijmy teraz od pierwszych stron komiksu. Przede wszystkim Wyspa Lodowych Mórz to jest drugi zeszyt z serii Thorgal, czy tam tom, jak kto woli. No i z całą pewnością ogromna grupa miłośników komiksu doskonale zna tę część, jednak niemniej no, znajdą się też po prostu tacy, którzy tak jak ja z Thorgalem mają pierwszy raz do czynienia. No i po prostu nie mieli z nim wcześniej dużo wspólnego, no, lub też są zbyt młodzi, no, by pamiętać stare, posiadające swoją specyfikację magię wydania. No tym pierwszym chętnie przypomnę, za co pokochali Thorgala, no tym drugim natomiast jeszcze chętniej przybliżę ten znakomity komiks. Przede wszystkim drugi tom tej słynnej, fantastycznej rysunkowej serii jest o tyle ważny, że na tle innych zeszytów, no właśnie w nim pojawiają się pierwsze konkretne informacje na temat pochodzenia Thorgala. No nawet ba, znowu spotyka on na swojej drodze tajemniczą rudowłosą czarodziejkę, z której miał do czynienia w pierwszym zeszycie. Jeżeli ktoś oczywiście czytał, to wie, o co chodzi.
No i jednak tak naprawdę nie zdradzę wam, czy będzie ona miała coś wspólnego z odkryciem tajemnic przeszłości głównego bohatera. Jedno jest natomiast pewne, no Wyspa Lodowych Mórz daje szereg odpowiedzi, no i też stwarza nowe pytania. No i właśnie o to chodzi tak naprawdę w dobrym komiksie, żeby nie kończyć tego wszystkiego, żeby po prostu zostawić sobie miejsce, ustawię odpowiedni, o właśnie, żeby po prostu zrobić sobie miejsce na kolejne tomy. No pod względem fabularnym uważam, że ten zeszyt jest o wiele bardziej udany niż poprzedni. No zasługą przede wszystkim takiego odbioru jest przede wszystkim fakt skonstruowania rzetelnej i konkretnej historii. No o ile w Zdradzonej Czarodziejce czytelnicy otrzymali dwie dosyć pobieżne historyjki, o tyle Wyspa Lodowych Mórz może spokojnie nosić miano pełnoprawnej opowieści. Przede wszystkim jest w niej wszystko: wartka akcja, dynamiczne rysunki sprawiające, że przebrnięcie przez zeszyt nie zajmuje wiele czasu. Niemniej jednak przygoda przeżyta z Thorgalem jest naprawdę szalenie wciągająca. I mówię to ja, osoba, która przeczytała ten komiks, nie wiem, niespełna 20 minut, bo tak on mnie po prostu strasznie wciągnął. Też ja, czytając komiksy, ogólnie staram się zwracać uwagę na detale, obrazki, na to wszystko. I w tym przypadku ja się nie zawiodłem, otrzymałem znowu bardzo dobry komiks. No, tak jak już mówiłem, przepiękna okładka stanowi doskonały przedsmak rysunków, które można zobaczyć w zeszycie. No i ich szczegółowość zachwyca doskonałą kolorystyką. No i tak naprawdę sprawia to wszystko, że komiks przepełniony jest gamą barw. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No, do gustu przypadła mi w szczególności atmosfera rysunków przedstawiających spotkanie bohatera z Sylwią. No zresztą jeśli już mowa o postaciach kobiecych, no to wydaje mi się, że warto podkreślić i docenić perfekcję, jaką wykazał się Rosiński przy ich prezentacji. No przede wszystkim kobiety w zeszytach Thorgala są przepiękne, są też męscy bohaterowie, są zdecydowanie jednak oni, ci męscy bohaterowie są tacy, można powiedzieć, o wiele mniej wyraziści. No co tu jeszcze mogę powiedzieć? Przede wszystkim Thorgal ma taką swoją unikatową atmosferę, no wynika to przede wszystkim według mnie też z tego, że po prostu to jest taki typowo okaz bohatera, którego ludzie po prostu kupują, no i mi się to strasznie, ale to strasznie podoba. Jeżeli chodzi o te podobieństwa, jeżeli chodzi o te kobiety, które mówiłem, że są przepiękne, a mężczyźni natomiast są zdecydowanie mniej wyraziści, no to według mnie wynika to przede wszystkim z podobieństwa fizycznego wikingów, których po prostu trudno jest od siebie odróżnić.
Zdecydowanie mniej jest w zeszycie drugim plenerów. No i tu rzeczywiście na plan wysuwają się bohaterowie i cała uwaga rysownika jest skupiona właśnie na nich. Jednak rysunek, który wieńczy komiks, rekompensuje braki krajobrazów na poprzednich stronach. Jeżeli chodzi o podsumowanie, no to według mnie na plus to jest zdecydowanie sama fabuła. Przede wszystkim na plus ogólnie we wszystkich zeszytach jest sama okładka i wydanie, w jakim jest ten Thorgal. Cena drugiego numeru to oczywiście 19,99, czyli wzrosła ona o 10 zł. Mamy również przepiękną prezentację postaci kobiecej, no i to jest też według mnie ogromny plus. No i przede wszystkim odkrywanie tajemnic przyszłości bohatera, no wiadomo przecież o co chodzi. Już mi tutaj kolega podpowiada, że przeszłość, nie przyszłości. Pomyliłem się, bardzo przepraszam. No i to by było tak naprawdę na tyle. A i jeszcze na koniec, żebym nie zapomniał, otrzymujemy oczywiście drugą grafikę. Grafikę nawiązującą głównie do tomu trzeciego, z którym przyjdzie nam się zmierzyć już wkrótce, a jego recenzja pojawi się na kanale również już bardzo niedługo. I to by było tak naprawdę na tyle. To była recenzja drugiego tomu serii Thorgal stworzonego przez kolekcję Hachette Wyspa Lodowych Mórz. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę i zasubskrybować naszego kanału, aby być bliżej ze wszystkimi filmikami i informacjami na nasz temat. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.